Czerwony przycisk subskrybuj, bardzo proszę wszyscy klik. Dzwonek obok, bardzo proszę wszyscy klik i opcja wszystkie powiadomienia, wszyscy klik. Jest piękna klika.
Studio Dziki Zachód.
I nawet gdybym powiedział halo, nie usłyszałbym głosu Wojciecha Cejrowskiego. Na razie gdzieś walczy w Arizonie, w swoim domu z internetem. Mam nadzieję, że za chwilę się z nami połączy i studio Dziki Zachód stanie się studiem Dziki Zachód. A teraz Państwu zacytuję za portalem Do Rzeczy, co powiedział Łukaszenko dzisiaj na jakimś spotkaniu z władzami regionalnymi. W tym miesiącu zmieni się jeszcze wiele. Zobaczycie, jeszcze dużo. Zobaczymy to rozwiązanie od Morza Czarnego do Morza Bałtyckiego. Do czego dojdziemy? Cytuję Łukaszenkę, miejscowa prasa. Takie spotkanie, taki cytat. Za chwilę mam nadzieję, że usłyszy go Wojciech Cejrowski. Tak jak mam nadzieję, że znajdziemy czas, żeby porozmawiać o spotkaniu prawicy w Warszawie i takim ekstrawaganckim wywiadzie, którego Marie Le Pen udzieliła Rzeczpospolitej. Tutaj cytat. Można mówić, co się chce, ale Ukraina należy do strefy wpływów Rosji. To jest wypowiedź pani Marie Le Pen. Z punktu widzenia Polski istotna jest niepodległość Ukrainy. A tutaj pani, która będzie w sojuszu albo ma być w sojuszu z Rzeczpospolitą i razem mamy tworzyć frakcję Razem, czyli EKR, czyli Prawo i Sprawiedliwość ma razem tworzyć z panią Marie Le Pen sojusz w Parlamencie Europejskim. To taka wypowiedź stawia, myślę, ten sojusz pod znakiem zapytania. Na pierwszej stronie dzisiejszej Rzeczpospolitej covidowy cień na kadencji Bidena. Od tego, jak Joe Biden poradzi sobie z pandemią, zdecyduje, jak następne pokolenie ocenią jego prezydenturę. Pojawienie się odmiany koronawirusa Omikron o tym przypomina. To są cytaty i też są to fragmenty, to znaczy takie przyczynki do dalszej dyskusji z Wojciechem Cejrowskim, który nie pojawił się, a ja muszę nerwowo przeglądać Rzeczpospolitą, albo mogę zajrzeć do internetu, albo mogę zupełnie coś innego powiedzieć, zaśpiewać coś państwu, ale w tym byłaby jakaś przesada. Francja zapłaci za nas karę w TSUE. No i to jest ten cały wywiad z panią Marią Le Pen. Nie sądzę, aby NATO mogło przyjąć jakiekolwiek nowe państwo. To a propos rozszerzenia NATO, potencjalnym sojusznikiem NATO, i tu są te czerwone linie, miałaby być Ukraina.
Wzięła pani udział w Warszawie w Kongresie Twardej Prawicy Europejskiej. Co łączy PiS i Zjednoczenie Narodowe? To jest pierwsze pytanie Jędrzeja Bieleckiego, ale już nie przeczytam odpowiedzi, bo wrócił Wojciech Cejrowski na stanowisko pracy.
Jakaś grubsza awaria była. Musiałem cały komputer zgasić, widzisz.
No i zapaliłeś komputer. Zacytowałem Łukaszenkę, który powiedział, że jeszcze w grudniu nastąpi rozwiązanie i powiedział rozmaitych rzeczy.
I zapaliłem.
Rozwiązanie od Morza Czarnego do Morza Bałtyckiego, do czego dojdziemy. Cytuję, tak Łukaszenkę zacytowała prasa. Myślę, że czas dzisiaj jest święty Mikołaj patronem dnia. Na pewno znalazłeś pod poduszką jakiś piękny prezent, coś optymistycznego. Wykrzesaj z siebie odrobinę optymizmu, proszę.
Ale ja jestem bardzo optymistyczny, tylko trzeba <clears throat> jednocześnie być racjonalnym.
Ja wiem, będzie wojna, lockdown, wszystko zbankrutuje. Stetryczały pan jest na czele Stanów Zjednoczonych, jedynego i ostatniego supermocarstwa, które jeszcze ma ślady demokracji w sobie.
No.
To jest ten pełny optymizm. Putin rządzi wszystkim, mówi niet, niet, niet i do tego w plecakach powinniśmy mieć na 5 dni przygotowane jedzenie. To jest optymizm w wykonaniu Wojciecha Cejrowskiego. To czym jest pesymizm w takim razie według ciebie?
Nie, trzeba być racjonalnie podchodzić do życia i widzieć, no tak, no nogę mi urwało, ale za to mam 5 mniej paznokci do obcinania, a to się trzeba schylać tam do nogi, ciężko sięgnąć. Więc, no, ale trzeba sobie najpierw zdać sprawę z tego, że ci nogę urwało, no musimy wiedzieć, nie oszukiwać się. Łukaszenka być może celuje w święta Bożego Narodzenia, bo to jest doskonały moment, żeby jeżeli ma się kalendarz i świętego Mikołaja ma się przesuniętego o 2 tygodnie, Boże Narodzenie prawosławni mają przesunięte o 2 tygodnie, więc Rosja mogłaby atakować Europę w Boże Narodzenie nasze. No bo my tacy trochę powyłączani jesteśmy, zanim urzędnik przyleci do urzędu, a wyjechał do mamusi 200 kilometrów od domu, to trochę potrwa, czyli dezorganizacja już na dzień dobry jest wyższa, kiedy to się zrobi w Boże Narodzenie w Europie Zachodniej jakieś działania się zrobi. A potem można świętować zwycięstwo, kiedy przychodzi Boże Narodzenie prawosławne. Z optymistycznych rzeczy pod poduszką znalazłem, <clears throat> że za kilka dni benzyna będzie tańsza w Polsce. Są spadki ceny ropy na światowych rynkach i oni dlatego się chwalą, że będzie tańsza, czyli nic nie zrobili, tylko rynki zagraniczne coś dla nich zrobiły. Natomiast na zerowy VAT, na przykład na przewozy kolejowe, nie zgadza się Unia Europejska. I tutaj chciałem Państwu pokazać, jaki mamy piękny lewar pod poduszką, który załatwiłby większość spraw. To w tekście do rzeczy, który w poniedziałek wylądował w kioskach, czyli dzisiaj na Mikołajki, o tym lewarze napisałem większy tekst, natomiast tobie tylko powiem, że mamy lewar w postaci suchego portu Małaszewicze. To jest największy w Europie, przeładowujący 90% towarów z Chin do Europy Zachodniej.
Suchy port, czyli taka stacja kolejowa, bo tam po ruskiej stronie tory szerokie, po naszej tory wąskie i w Małaszewiczach się przeładowuje kontenery z jednych torów na drugie tory. I tak się przydarzyło zupełnym przypadkiem, że Unia Europejska sobie nie zbudowała zastępczego portu, tylko suchego, stacji kolejowej, tylko polega cały czas na naszej. I my obsługujemy 90% transportu, wszystkie kontenery do Francji, tam które z Chin jadą drogą kolejową, nie morską. To 90% tego towaru, który po ziemi jedzie, w sytuacji zatorów na morzu, to jeszcze ten nasz lewar jest więcej wart w tej chwili. To jest prezent od Pana Boga, pod poduszką znaleziony, tylko trzeba umieć skorzystać. Trzeba za ten lewar pociągnąć i jak oni mówią, że przewozy kolejowe, że nie możemy zerowego VAT-u stosować na przewozy kolejowe, to możemy pociągnąć za lewar i powiedzieć, aha, no to wasze kontenery na Boże Narodzenie do Berlina nie dojadą. I się zastanówcie, co w tej sytuacji, no bo nas nie stać na ten VAT i musimy się tu zająć swoimi sprawami. Jak nam podskakują w sprawie Turowa, to można za lewar pociągnąć, aha, no to <clears throat> wybierzemy sobie sojusznika, że kontenery francuskie do Paryża dojadą na czas. Natomiast kontenery holenderskie będą musiały troszeczkę poczekać, bo my się zajmiemy tymi francuskimi. A w tym czasie wy sobie pogadajcie nawzajem, tam makrony i inne makrele, na temat tego, czy rzeczywiście chcecie turów forsować, bo nam jest prąd do elektrowozów potrzebny. Więc za pomocą tego lewara w Małaszewiczach można by rozegrać całą masę konfliktów międzynarodowych, również z Chińczykami, bo tam w obie strony jeżdżą.
No i jeszcze
Kontenery puste muszą wracać do Chin którędyś i wracają przez Małaszewicze te puste kontenery na następne towary.
jest
Im brakuje kontenerów w Chinach, więc cudowny to jest, masz prezent od świętego Mikołaja.
cudowny prezent, który wplątuje w następną spiralę konfliktów.
No ale żyjemy w konflikcie. To tak jakbyś teraz miał pretensje do czego? No, że burza jest. No tak, no jest w tej chwili burza. I masz do mnie pretensje, że jest burza?
A do kogo?
I że co? Ja jej nie powiększam, tej burzy, ona jest po prostu i w tej burzy trzeba się jakoś ogarnąć. Trzeba skorzystać z siły tego wiatru i powiedzieć, chłopaki, jest burza, chcecie się schować u nas? <laughs> Czy chcecie, żeby was zmiotło? No i skorzystać z wszystkich lewarów, jakie mamy. Ten lewar w Małaszewiczach to jest jak buława marszałka Piłsudskiego, który zatrzymał atak ze wschodu na Europę Zachodnią. To jest porównywalne z czymś takim. No to optymistyczne było, nie? Czy nie bardzo?
To wiesz, to by było optymistyczne, że mamy coś, z czego możemy skorzystać. To oczywiście jest optymistyczne.
Tylko jeszcze jest potrzebny mężczyzna, który będzie miał odwagę i siłę za ten lewar złapać i roztropność, żeby wiedział, kiedy gasić, a kiedy włączać. I gasić i włączać.
I albo zapowiedzieć nawet komuś, słuchaj, muszę zgasić. Twoje kontenery berlińskie, no muszę zgasić. No za 3 dni zgaszę, w ciągu 3 dni możesz jeszcze do mnie zadzwonić, coś możemy pogadać, ale mogę zgasić. W ciągu 3 dni będę musiał w zasadzie. No więc potrzebny jest mężczyzna, który będzie miał trochę sprytu i roztropności, żeby wiedzieć kiedy i co, którą zwrotnicę na tej stacji za pomocą lewara przesunąć w którą stronę. No i musi mieć odpowiednią siłę. <clears throat> No i mężczyzna musi być. No, mężczyzn jest przy władzy brak. Jakbyś chciał mi pokazać jakiegoś mężczyznę, to będziesz miał kłopot. Już nie pakuj się w kłopoty, nie pokazuj mi. Ja uważam, że w polityce mamy zero mężczyzn.
No nie przesadzaj.
Mamy takie zbabiałe polityczne osoby, przeróżne. Natomiast mężczyzn, pokaż mi jakiegoś Trumpa w polskiej polityce, bo to jest wzór mężczyzny. Bidenów różnych mamy pełno, Macronów mamy pełno, Trudeau mamy pełno. Mężczyzną najbliższym w polityce, najbliższym Warszawy jest Angela Merkel, która właśnie przestała być politykiem, więc to, że jest mężczyzną, to już teraz nie będzie miało wpływu na sprawy europejskie, ale to był zestaw męskich zachowań i postaw, co ona prezentowała. Ta niemiecka siła i niemiecka przemoc, i forsowanie niemieckich interesów. Prasa niemiecka uważa, że polski centralny port komunikacyjny będzie poważną konkurencją dla Niemiec. Napisali pod dyktando Angeli Merkel jeszcze, bo to sprzed miesiąca. Czyli zastosują wrogie działania w ramach Unii Europejskiej w kierunku osłabienia Polski i wsadzania kija w szprychy centralnemu portowi komunikacyjnemu. No to były męskie działania. I Putin męskie działania podejmuje, bo też w Moskwie jest drugi mężczyzna.
Czytam o tych...
I on mówi nie, <laughs> nie, to w pierwszym segmencie omawiać, w pierwszym segmencie A. On mówi nie, on mówi nie, to jest męska postawa. To jest, słuchaj, nie, to jest męska odpowiedź.
To może chwilę o kobietach porozmawiamy, bo w Warszawie była pani Maria Le Pen. Nie wiem, czy lubisz panią Marię Le Pen, czy nie. Powiedziała, można mówić co się chce, ale Ukraina należy do strefy wpływów Rosji. Takie geopolityczne stwierdzenie pani Le Pen. Co ty o tym sądzisz?
To była męska odpowiedź, bo niepopularna i nieprzyjemna, czarna, ale tak na to patrzy Putin. Tak na to patrzy Francja, która jest bardzo daleko od Ukrainy i nie potrzebuje tam ani swoich żołnierzy w ramach NATO wysyłać, ani pomocy wojskowej, bo na cholerę im jest tam się pchać na Ukrainę. To Amerykanom strasznie zależało z powodów zupełnie innych, z powodu Zatoki Perskiej ogólnie. Zależało Amerykanom, żeby Ukrainy z zasobami ropy, gazu i z takim głębokim wejściem w okolice nerkowe Europy, żeby nie dopuścić do tego, że tam z powrotem będzie wprost Rosja. To Amerykanom zależało, natomiast Francuzom nie zależało, Niemcom w ogóle, Holendrzy też to mają gdzieś, więc pani...
Nie, Holendrzy nie.
Co Holendrzy nie?
No, Holendrzy nie, dlatego że jest czarnoziem. Amerykanie też nie, bo jest czarnoziem. To było kiedyś zaplecze żywnościowe całej Europy i nadal może być. Tam po prostu wszystko rośnie. Bez nawozów.
Ale Holendrzy nie cierpią czarnoziemów, gdyż oni żywią na przykład polskie sklepy Biedronka za pomocą u siebie uprawianego ogrodnictwa. Holandia, czy czarnoziem, czy nie czarnoziem, ma te nowoczesne metody uprawy i oni produkują żywność o dalekim zasięgu. Więc niepotrzebny jest czarnoziem ukraiński produkujący paprykę do Biedronki. Akurat Holandii jest w ogóle do niczego niepotrzebny. Pomidory w Biedronkach, w Lidlach i w tych innych sklepach, kalafiory Bonduelle i takie inne rzeczy. Wszystko to woli zrobić Holender u siebie, niż dopuścić sytuację, w której Ukraińcy to będą produkowali. Ja tak na to patrzę. A ty może coś więcej wiesz o czarnoziemie ode mnie. Nie upieram się przy swoim stanowisku, ale takie mam na razie. Przekonaj mnie, że jest inaczej.
Jest inaczej. Przekonałem cię, czy nie?
Bo? No nie, to <laughs> słabe.
No nie, bo to plony są wielokrotnie większe, a produkcja wielokrotnie tańsza, a na to każdy ma ochotę.
To w sytuacji, gdyby Holendrzy mieli kupić sobie gospodarstwa rolne na Ukrainie.
No coś tam kupują, coś tam uprawiają, ale Amerykanie tak samo.
Tak, ale wtedy...
Arabia Saudyjska, Chiny, to jest bardzo cenny kawałek ziemi.
Tak. Wtedy muszą spółkować z oligarchią miejscową. Gdyż były dyrektor PGR-u w tej chwili został właścicielem byłego PGR-u i on jest oligarchą. Tak samo jak jest oligarchia dotycząca ropy i gazu na Ukrainie i w Rosji, to są oligarchiczne państwa, a nie demokratyczne. No to tak samo na tej ziemi najbardziej cennej też oligarchowie na tych latyfundiach wielkich zarządzają. To taki nowy feudalizm. No to z nimi trzeba się będzie dogadać, żeby Holender tam mógł tanio produkować. To jest taki sam rodzaj spółkowania jak z Chinami. Że korporacja przyjechała do Chin, pomyślała sobie, że za pomocą niewolniczych paluszków wytworzymy nasze Adidasy, Nike i inne cudeńka i piłki będziemy szyli dużo taniej w Chinach, to w związku z tym przerzućmy tam produkcję. Ale to oznacza, że jakiś chiński oligarcha, właściciel fabryki butów albo piłek, no będzie naszym partnerem biznesowym po tamtej drugiej stronie. No i tak, poszliśmy w to z Chinami i teraz mamy się pakować w to samo z Ukrainą. To moralności tu nie ma.
A Małaszewice rzeczywiście są ważnym miejscem na mapie Na mapie Polski. To prawda.
To se przeczytaj tekst Cejrowskiego, taki to kompendium wiedzy, przeczytaj sobie, to się dowiesz.
A se przeczytam.
No. <laughs> Tam jest dużo więcej. Tam fachowiec by napisał o wiele więcej na ten temat. Też uważam, że zanim zrobiliśmy duży wydatek na przekop Mierzei Wiślanej, za czym jestem ogólnie, że powinna być przekopana i w Elblągu powinniśmy postawić na jakiś rodzaj portu dostosowany do tego pasma wodnego i do tego płytkiego zalewu. To nie jest tak, że tam od razu wielkie tankowce będą wpływać, ale jakby nam strasznie zależało, nie wiem po co, ale by nam strasznie zależało, żeby tankowce wpływały, to też da się zrobić, gdyż Zalew Wiślany jest, tak się zamula i tak jest płytki jak jezioro Gatun, przez które idzie kanał panamski. Tam też bagna i płycizny i ciągle im się zamula i tak dalej, a jednak dało się zrobić. Więc jeżeli jest jakiś konkretny powód i duże pieniądze, to dałoby się zrobić nawet na Mierzei Wiślanej. Ale zanim się zabraliśmy za tamto, to ja bym Małaszewicze dobudował tam. Bym poszedł i rozwinął. I ten centralny port pod Łodzią, może trzeba zrobić było duże lotnisko towarowe na bazie wojskowych lotnisk, które tam do tej pory są pasy startowe po Polakach sprzed wojny, po Niemcach i po Ruskich.
No tylko, że nie w centralnej Polsce i za blisko granicy. To tak.
Ale w ogóle nam jest centralna Polska niepotrzebna przy tych rozmiarach Polski. Bo zasięg rakiet, które mogą rozwalić pasy startowe pod Łodzią.
Ale chodzi o zdolności komunikacyjne. To zasięg rakiet zasięgiem rakiet. To albo rozmawiamy o wojnie, albo rozmawiamy o rozwoju.
Rozmawiamy o rozwoju, na ścianie wschodniej jest tańsza siła robocza i nie chodzi o... Jeżeli chodzi o handel, to tam i tak są przeładowywane te kontenery tam, gdzie teraz są, w tych Małaszewiczach. I stamtąd już mogłyby sobie latać gdzieś dalej. Nie musimy drugiego portu robić w centralnej Polsce.
No ale te kontenery nie latają.
A to zależy, co jest w środku.
No coś, co przyjechało pociągiem.
No coś, co przyjechało pociągiem. No wysyłamy to dalej pociągiem, czasami wysyłamy dalej tirem.
Jakby miało latać, to by No to ma latać, co ma latać.
No a co ma latać do Łodzi?
No nie co, a nie to, co ma jechać.
No ale co ma latać? Czy mamy odpowiedź na to pytanie, co ma latać do Łodzi? Bo moim zdaniem nie mamy tej odpowiedzi. Wszystko, co miałoby latać do Łodzi, mogłoby równie dobrze po torach jeździć.
Będzie i po torach, <laughs> to bardzo rozsądnie, po torach jest wolniej, teraz wolne wnioski, bo patrzę na zegarek, za 5 minut godzina 7, jeszcze chcemy jedną piosenkę wniosek.
Taką postawię tezę.
A propos twojej wielkiej reformy. Najpierw głowa państwa.
No.
Zaczynamy od głowy. Reformowanie zaczynamy od głowy. Dajemy prezydentowi całą władzę, żeby miał silną władzę po wyborach powszechnych, czy nie?
Tak, moim zdaniem, bo ja wolę urzędników, których wybrałem. Jeżeli się skupimy na stanowisku premiera, to jest takie trochę brytyjskie podejście, to premier nie jest wybrany nigdy w demokratycznych wyborach. Jego partia jest wybrana i on jest posłem do parlamentu i ponieważ jest szefem większości, która wzięła, to tradycyjnie, ale nie przymusowo zostaje premierem. No to chciałbym przynajmniej wymusić, żeby lider partii, która ma większość w parlamencie, zostawał premierem, a nie ktoś wyznaczony zupełnie z teczki, tak jak tam Bielecki, ktoś tam inny z drugich, trzecich szeregów facet. Więc żeby udemokratycznić, żebym ja miał wpływ na to, kto jest władcą Rzeczypospolitej, to w naszym kraju chyba tak, prezydentowi trzeba oddać całą władzę wykonawczą. Kropka na ten temat, tak.
To dobrze, to od tego zaczynamy, a potem zajmiemy się ministrami.
No, ale to już nie dzisiaj, tak?
No nie, dzisiaj to jeszcze powiedz.
To teraz mam piosenkę Adios c'est la vie, żeby tak trochę z tego ruskiego wyczyścić.
A ja myślałem, że piosenkę, tę piosenkę, tę jedyną.
Nie, adios c'est la vie. Adios c'est la vie, optuję.
Adios. Adios, c'est la vie.
Adios, no, ale możemy jeszcze coś omówić zamiast piosenki, co pan każe?
Adios. No ale co pan musi? Bo jest, czy jest mus jakiś, coś jest na musiku.
Nie, nie ma musu, nie ma musu, nie ma musu żadnego.
Jesteśmy wolnymi ludźmi. To w takim razie jaka piosenka?
Adios c'est la vie. No takie życie, panie.
Adios. Takie życie jest.
Takie życie.
Do usłyszenia.